Come on.
Dobra.
Position for sailing.
Nie zaznaczyłem sobie. Tutaj. A nie mam. A zaznaczone.
Keep up the speed!
We can't go any faster, Commander!
Raise oars!
Czy coś będzie tam? Mnie to ciekawi. O! Śmieci. <clears throat> Cóż my tu mamy? Przeszukaj. Drewno. Przyda się. Nie widać, jakby tam coś miało być.
Oars at the ready!
Jakieś ognisko. Skarb. No, zainteresowało mnie to.
Ease off!
Czekaj, stój. Wejść chcę.
Ship your oars!
Nie, nie, nie.
Lower the oars!
Commander's left the helm!
Co tu trzeba? Aha.
Better stay hidden.
Enigmatyczny ostakon. <clears throat> No tak, na brzegu. Skarb. No to z, z tego statku pewnie. Miltos. Przedmioty związane z zadaniami. Dobra, gdzie ta tabliczka jeszcze? Co to pod ziemią jest? A jak tam zejść? A, jaskinia jest. No to jeszcze bardziej ciekawie, bo nie widziałem żadnej jaskini tutaj. Co tu tak od razu głęboko jest? No, coś tu się zaczyna, no. O, skrzyneczka.
Co drugi? Coś. O, skrzyn skrzynek jest więcej, więc tutaj znowu jakiś przedmiot. Miltos. Co to jest? To ale będzie tu jakiś tlen czy coś, bo ja zaraz padnę. No tu już musi być coś. No ludzie. Niebieski item? Serio? Miejscowa duma. Grecja Keos. Jeśli wrócisz na wyspę Keos, odszukaj brata marmurowanego lwa. Stoi dumnie na półwyspie w kryjówce Apollina. Znajdziesz mnie na jego grzbiecie. No właśnie chcę wypłynąć, bo już mam mało tlenu. Dobra, udało się. Nie ma tu już nic więcej. Zwłoki tylko sobie pływają. Dobra. Nie, nie, nie. Chciałem to. Tutaj bym chciał teraz. Czemu to nie jest na mapie? A zaznaczone jako wyspa. Jakoś tak dziwnie. cztery tysiące osiemset prawie. No dużo, dużo.
Increase speed! Ramming speed! Get board!
There's some debris in the water.
W sumie to by się przydało tak trochę statek poulepszać już.
There might be danger ahead, Commander.
Tylko nie wiem, czy chcę marnować te surowce, a czy one się zlewają z tym, które są potrzebne na ulepszenie. No tu jakieś papiery jeszcze. I co to te papiery, to co ja zbierałem, czy nie? To te gliniane. Kontrakt? Nie wiem. Ale ja bym chciał szybciej płynąć. Przytrzymaj, by, aby wypuszczać płonące strzały. A to ja mogę takie coś robić. Fajnie, że mi ktoś powiedział. Lewy i prawy. Aha, bo ja tego jeszcze nie kupiłem i temu nie mogę, okej. Modyfikuj.
Chciałbym szybciej płynąć. Przytrzymaj X, aby przyspieszyć wytrzymałości, prędkości. Ale to nie jest prędkość, tylko przyspieszenie. Oszczepy, taranowanie, strzały. Nie, to ja tu nic nie mogę ulepszyć. Będę tak sobie płynął tylko. Bo prędkość jest już ustalona z góry. Można tylko ulepszać wszystko, co jest z- związane z atakami. O, tam wygląda, jakby coś wybuchło, jakiś wulkan, ale chmura zaczyna się...
I'll be honest, I don't think we can win this one.
O, co to jest? Co to jest? Co to? O kurczę, jaki damage, ty. Uciekaj.
There are powerful enemies here, Commander.
O, ja nie mogę.
Can't go any faster.
Nie, uciekaj, uciekaj, nie ma sensu. Oni chyba mają za wysoki poziom jak na razie dla mnie i temu się pokazuje czaszka.
Well, Commander, we live to sail another day.
Przynajmniej tak mi się wydaje.
We need to be careful in these waters, Commander.
Co to tak świeci? Lampiony? Ognisko? Dobra, jeszcze dwa tysiące czterysta niecałe. Spora ta mapa jest.
We should get away from that ship, Commander.
No, w porównaniu do innych gier to...
We need more upgrades before we take that ship on, Commander.
Kurczę, znowu jakiś...
Fight them for all your worth!
O, nie płyń na mnie. Uciekaj.
Full speed!
Po co ja tam płynę?
We need to let the rowers catch their breath.
Nie goń mnie, po co ci to? Zostaw.
Hey, looks like something valuable.
Cenne klejnoty.
Nothing to worry about now.
Skoro są cenne. Gdzie ja płynę, jak tu nic nie ma, żadnej wyspy? Ja nie wiem. Czemu zwolniłem?
I'm not sure we are safe here.
Co to koniec mapy jest, czy jak? No nie no. Bardzo dziwne. Już tak płynę bardzo wolno.
Nie no, musiałem albo źle zaznaczyć. No tu była wyspa przecież jakaś pokazana wcześniej. <laughs> No to nie wiem. Fajnie. Że tyle czasu mi się udało zmarnować na nic. Dobra. Czciciele. Zobaczymy tutaj. Nieodkryty. Co to jest? Bryzon kryje się w kamieniołomie z, z marmurem na wyspie Salamina w Attyce. Attyka. No, dużo mi to nie mówi, no. Przywódca jest dobrze chroniony w swoim domu w mieście. Umocnienie. Mm, mm, mm. Zadania, szesnasty poziom. Ulepsz włócznie, to już wiem, no. Nie mam tu jeszcze żadnych tropów do niej. Przydałoby się to znaleźć. Ma kamieniołom i handluje niewolnikami w Attyce. Na temat politycznego zamętu M. Poprzednio członek szlaku jest znanym okiem i to niezmiernie przerażającym. Jego ucisk nie zna umiaru, jego zemsta nie zna litości. Musimy go wykorzystać na naszą korzyść. Attyka jest rozległa, a jej mieszkańcy stanowią problem. Niech on się nimi zajmie. Kontroluje miejscowy kamieniołom i cały handel niewolnikami. Dzięki temu będzie naszymi oczami i uszami. Na jego miejsce do szlaku zaprosimy E. Jego, doświadczo- jego doświadczenie na budowie zabójczych i drogich okrętów wojennych dobrze przysłuży się mędrcowi. Kamieniołom. Gdzież ja ci znajdę kamieniołom na Attyce? Hm.
Wygląda, jakby to było gdzieś tutaj. Ale zapewne nie jest. Dobra, idziemy misję robić. Udaj się do posiadłości Metiochosa. Mm, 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 gdzie ty masz posiadłość? Tutaj. Umocnienie jest na maksa zrobione, jakoś tego nie można zbić na razie. Albo mi się wydaje. Dobra, ale skoro to będzie posiadłość, to zaraz będziemy musieli się bić z kimś pewnie. Chyba że to będzie po cichu zrobione, ale wątpię. A może? Żadnych wojowników, aż dziwne. Jak tam wejść? No wszystko zamknięte. Węże? Hm. No co? Ja nie mogę. Wczytaj ostatni zapis gry. No i ludzie, przecież nic nie mogłem zrobić nawet. Ech. Cóż poradzisz? Może gdzieś blisko będę. O, to dobrze. O lew. Co za dziadygi.
Blessed be the god that sent you here. I'd have been eaten alive if it weren't for you.
I don't think they'd eat you.
But they would have certainly killed me. So thank you.
Mm, mm, mm.
My life-saving services aren't free.
Of course.
Pericles sent me. He was worried about you. Do you often get tied up and surrounded by snakes?
How can you joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up and surrounded me with these hideous creatures. They must be stopped.
The snakes?
The thugs!
I'll track them down, Metiochos. Don't worry.
Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the city before the Spartans can breach the walls.
Mm, czterysta. Opłacało się. <laughs> Był bogaty gościu. Musiałem. Targowisko biedoty.
A part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about.
No, biednie, biednie, zgadzam się.
There has to be a clue around here somewhere.
Czemu zaatakowano Metiochosa?
Hmm, snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death was an accident.
Co to za wioska? A targowisko biedoty, okej. O, skrzynka. Zaraz się przejdę może. O kurde. Ale zabawne, hehe.
Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiochos.
No, przed chwilą nie zabiły mnie, więc... Coś jeszcze tutaj? Nic nie widzę za bardzo. O, tu jest coś. Drewno?
It looks like the thugs who attacked Metiochos weren't the masterminds behind this plot.
List.
This must be the house of Metiochos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose?
What the fuck are you doing sniffing around my house?
You attacked Metiochos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here.
Ah, poor Actis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled.
I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who.
He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him.
Don't be someone's puppet. Tell me where the snake dealer is.
All right, all right. He's got a camp just outside the walls. Sells his snakes from there.
It's not too late to make a difference, but we have to work together.
Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start?
Start here. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change.
Thank you. We will try.
I need to rid Athens of the snake seller.
Jak zmienia życie innych. Ten to gdzie idzie? Szybko poszło. Hm. Biegnie tylko ciach. Włócznia czcicieli. Już nic tu więcej nie ma? Nie. Dobra, fajnie. Sprzedawca węży. Jaki biedny namiocik. Coś tu na mnie czyha? Siedemnasty poziom, śpi. A to pójdzie szybko. Chyba. Aha, węże, no tak, no kto by się spodziewał. Aha.
I'll end you, Misthios.
No to jednak nie aż tak szybko, ale...
You'll feel the sting of my venom.
<laughs> Zanim wstanie, to już będzie po.
You can't stop me.
Dużo H P ma strasznie.
His death should keep friends of Pericles safe.
stu pięćdziesięciu wrogów, już mam trzydziestu.
Must not burn through!
Sztylet.
Shit!
No fajnie, że się pali całość, ale chciałbym zebrać. Okej. Coś tu jeszcze. Biednie, biednie. No, szkielet. Cztery drachmy. Biednie umarł. W końcu jest gdzieś tutaj e, targowisko biedoty. Się zgadza wszystko.
Jakie odgłosy oni wydają, jak przebiegam obok nich. Metiochosa.
Ow!
Przecież to jest to miejsce, które z którego ratowałem go? A czemu on tu siedzi? A bo to chata chyba jego była.
Looks like your situation's improved since we last met.
The danger has passed for now, but while those monsters are out there, no one is safe.
A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens.
What did you do with them?
I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again.
I'm glad no blood was shed, but how do you know they won't return?
I made it very clear that doing anything stupid would make me angry.
Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Misthios. I'll be sure to mention this to Pericles.
That's everything Pericles wanted.
No, znowu drachmy.
Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother.
No, czyli łącznie od niego sześćset pięćdziesiąt, czy tam ile? Nowy grawerunek? Czekaj, jaki grawerunek? I nie zobaczyłem. Dobra, ale nowa umiejętność, zdolność. No to jest mocne strasznie. Obrażenia ulegają zwiększeniu. Tutaj piąty level włóczni. Tutaj spowolnienie, to jest też fajne. I, i wybucha w chwili trafienia. Zużywa trzy sztuki segmentu adrenaliny. A to będzie fajne. dwudziesty trzeci poziom. Przepisz tę zdolność, aby jej używać. Wszystkie twoje ataki zadają o dwadzieścia procent więcej. Mhm. Nie, na razie to. Potem się zobaczy. Obrażenia od ognia osiem procent. Zadanie siedemnaste. Dotrzyj do domu Peryklesa. A skoro jestem blisko, to zrobię.
Który to był ten Perykles? Mhm, tu już będzie ciężej. No to pokażcie, co my tu mamy. A ja tu byłem, czy nie byłem kiedyś? Co, co, co? Siedemnasty. Spora chatka. Misia puchatka.